No i chuj, no i cześć, no i cześć, jak czapka.
Manewruj go.
Dobra. Yeah, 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 it's good. O kurwa, not good.
<laughs> Zajebał.
Evasive maneuvers.
A, no to dobra.
Zepsuł mi Jima.
Co?
No, siema.
No hej.
Słyszałem, jak dmuchasz do mikrofonu, wiedziałem, że idziesz.
<laughs>
<laughs> Wyniuchał, genik.
Inaczej. W jednej jest klucz. Musisz teraz znaleźć, które pudełko ma klucz. Co? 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 Nie rób!
Nie dotykaj gry.
Nie rób! Trzy, cztery.
Dobra.
Jeszcze przed domem, nie Krywer?
Przed domem klucz. I bramę otwiera od razu. Ja już...
Mam, jestem pierwszy, jestem pierwszy.
Sekunda, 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 sekunda.
Idź do bramy.
Okej. Gdzie jest brama? Tu, okej.
Ale mastermind, co jest?
Ja pierdolę.
Nie mogę uciec, nie? Dobra, będę pierwszy, to ja otworzę tę bramę.
Ty? Otworzysz?
W sensie, no.
Ja na twoim miejscu bym poszedł stąd.
Otwieraj bramę, Krywer, otwieraj bramę.
Mhm.
A nie będziesz chciał hacza? Teraz jakbyś biegał?
No ja muszę hacza.
On się nie respi?
Ale nie będzie widział, on się nie respi.
A on teraz się nie zrespi?
On się nie respi.
A, grabnęła Krywera.
Tak.
O kurwa.
Kurwa.
Spróbuj. Ja bym spróbował na twoim miejscu iść do klatki, Mati. A nie wiem, czy zdążysz. Nie, ona idzie pod klatkę. Ona ma Iron Graspa. Nie wiem, ja przyjmę. Otwórz, Mati. Otwórz tą bramę na chuj. Aha. No uciekniesz, nie?
Chuj. G G. Gratuluję, wygrałaś.
Bupnij ją, bupnij ją, bupnij ją. Bup, bup. Może da ci uciec. No ona chce.
No wyjebane no kurwa, no przecież nam taką grę kurwa chujową dała, że
No, no, no. No, no, no. No, no, no.
No.
co może chcieć.
No, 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 no.
No nie, mi się skipowało jakby... Kurwa.
Nie.
Co?
Nie zrobię jej.
Aha.
Też się.
Nie, nie chodzi o rozdziałkę, czekaj. Weź sobie, w, ale szesnaście na dziewięć aspekt ratio sobie włącz. Słyszysz hacza po lewej, po lewej hacza słyszysz.
Ty, słyszysz hacza?
Mam tu.
Dobrze.
O kurwa, ale się czołga. Oj.
No i co, S? Jakie G G, chujowa gra.
Lubisz klipa, bro? Se kurwa kupa las parasol, chuju.
Halo? Jezu. Rzuca telefonem. Ja, ja idę za Makieuszem.
Lupuję się, lupuję się, lupuję. O Jezu.
O, what the fuck?
Aha, no to G G.
Ała! Na głowę mi to spadło.
O, wbił mi chuja w dupę. Nie leży.
Czekaj, bo ona tu jest.
I will make it, will make it, will make it, dawaj.
Rzuca.
Nie trafi. Mówiłem, że nie trafi. Haha!
Gdzie jest Krywer?
Tutaj. Hello.
Ściągnąć go, czy nie?
Ściągam, ściągam.
Jinx.
Co to było? Ha, no way out.
Czyli co to jest?
Zablokuję bramę. czterdzieści sekund.
Ściągać cię to już?
Ściągaj, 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 ściągaj.
Jakie nie ma dodaję. Idziemy się wyleczyć od razu.
Chodźcie na, na, lewo, na lewo do Mateusza, na lewo, do tyłu, do tyłu Mateusza.
Może dobra, no.
No to dobra.
Jest na mnie, nieważne, nieważne, wycofajcie, wycofajcie, jest na mnie, wycofajcie, jest na mnie.
Ona wrzuca, chodź.
Ale Jezu tu.
Czekaj. Dobra, chodź.
Poszło do tu. Poszło dalej. To jest brama? To jest brama. Za duży otwieram tu.
Okej.
Czego jeszcze mam? Czego jeszcze mam zaraz?
Wiem, ja zaraz widzę waszą stronę, nie wiem, co zrobić.
No way out jeszcze jest.
Wiem, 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 nie wiem, co zrobić.
Dobra, Jezu, otwieraj. Jezu.
No. A to ma ten skillchecki, prawda?
Nie.
Jezu, tu.
Jedna do bramy, leżę. Mam nętkę ogólnie, nie?
To leży.
Więc albo ci wejdzie, albo leżę.
No, no chłopie nawet nie patrzy chyba na tego. No nie patrzy na to.
Jest! <laughs> Let's go!
Byłem, wiesz.
Matioszka! Sorry. A pewnie babcia będzie.
Chyba się załamała.
No jest wyrolem, że babci budził.
Zdjęcie.
Babcia. Bad signal.
Ła, ale to boli, na chuj ślepisz tą latarką.
Dobra, ready. Ja jeszcze jedną, mimo że będę iść sobie. W miarę wyspany, bo muszę siłkę, wszystko ogarnąć.
Idź.
Many.
Umiera. Ajej.
Ale... Oj, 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 oj. O.
Czy jeszcze idziemy do... Dobra, chyba chodź.
Jest generator tutaj, no.
Dobra, tu się leczymy.
Aha, spadła.